Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z książką Aleksandry Sztorc Bardziej kochać siebie. Zawsze czytałam Wam pierwszą stronę książki. Dzisiaj będzie to fragment specjalnie wybrany przeze mnie. Bardzo ważny, żeby zrozumieć pewne tematy dotyczące tego, w jaki sposób trzeba pracować ze sobą i nad sobą, aby móc lepiej zrozumieć siebie i lepiej kochać siebie. Bycie w terapii to nie tylko odpękanie tematu na jednej sesji, pogadanka czy narzekanie. To prawdziwa praca nad sobą i to nie tylko w gabinecie. W procesie jest się cały czas. Cały czas jest się jakby zaprogramowanym na autoterapię. Analizuje się właściwie wszystko. Zwraca się uwagę na każdą emocję, na każde zachowanie. Jest się wyczulonym na stare schematy, zauważa się je, czasami udaje się zareagować inaczej, a czasem nie. Robi się samemu sobie taki mindfuck. I to jest niesamowite w byciu w terapii. Niektórzy zapytają, po co mówić obcemu o prywatnych sprawach? To moja sprawa. Takim osobom w żaden sposób nie uda się wytłumaczyć, po co ma to robić. Ktoś, kto podejmuje decyzję o podjęciu terapii, zazwyczaj ma już o niej jakieś pojęcie. Wie, na czym mniej więcej to wszystko polega. Tylko wstyd nie pozwala mówić o prywatnych sprawach. Ale czasem przychodzi taka chwila, kiedy od wstydu ważniejsze jest własne dobro. Ważniejsza staje się pomoc samemu sobie i w takich chwilach pada decyzja, żeby się ujawnić. A najlepszym miejscem na takie uzewnętrznianie się jest właśnie gabinet wykwalifikowanego psychoterapeuty. Nawet jeśli wstyd w tym przeszkadza. A o wstydzie wiem dużo. Przede wszystkim to, że gdy pewnych spraw człowiek się wstydzi, to gdy zostaną ujawnione, to się ten człowiek odwstydza. Pani Sara nazwała to kiedyś odsłanianiem. Ta osoba, co siedzi naprzeciwko, nawet jeśli sobie coś pomyśli, to i tak szanuje swojego rozmówcę, pomaga przebrnąć przez bagno tego wstydu. To serio pomaga. Naprawdę nigdy, przenigdy nie chciałabym wrócić do siebie sprzed terapii. Piękna opowieść o tym, piękna i trudna, o tym, dlaczego warto podejmować terapię, dlaczego warto pomagać sobie, dlaczego warto przeanalizować swoje zachowania, w jaki sposób budować codziennie swoje nowe poczucie wartości, swoje nowe, wyznaczać sobie nowe cele, akceptować siebie takim, jakim się jest, z tym bagażem, który ma się.
Z dzieciństwa, z okresu sprzed refleksji, sprzed przyglądania się sobie. Książka o tym, w jaki sposób powoli, systematycznie pozwolić sobie na dojrzałość, na to, że jak dorosnąć do samodzielnego życia i nie usprawiedliwiania swoich porażek przeszłością, nie usprawiedliwiania swoich złych relacji z ludźmi, tym, że się miało taki, a nie inny dom, tym, że się wchodziło w takie, a nie inne związki z osobami niszczącymi. Piękna opowieść o tym, w jaki sposób radzić sobie. Piękna i trudna, bo jest tu dużo emocji takich bardzo skrajnych. Przy czym ta skrajność idzie w kierunku smutku, rozpaczy i właśnie te emocje pozwalają dostrzec większe problemy, ważniejsze sprawy. Zdecydowanie polecam. Aleksandra Sztorc, Bardziej kochać siebie. Każdy z nas powinien bardziej kochać siebie.